Witajcie. Jak wszyscy wiemy, występują trzy właściwe wersje Galaxy S trzy. Biała, niebieska i już czerwona w Stanach się pojawiła. Może niedługo zawita ona do Europy. W każdym razie u nas można dostać wersję białą i wersję niebieską. Ehm, I tak, no ja na swojego niebieskiego Galaxy S trzy bardzo długo czekałem ze względu na opóźnienia z, tutaj z wadą produkcyjną klapki, że ona została wykonana nie z takiego materiału jak powinna, że pojawiają się jakieś nie tyle co odpryski, ale wewnątrz tego, tej obudowy, tego materiału Hyperglaze jakieś załamania się powodo-, robiły, występowały jakieś takie dziwne kleksy i generalnie bardzo kiepsko to wyszło. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać troszkę bliżej wersję niebieską, którą ja mam, Pebble Blue. Może jakoś to się tutaj uda, nie wiem, jest jeszcze w miarę jasno. Chciałbym Wam przede wszystkim pokazać to takie szczotkowany, ten szczotkowany taki materiał. O, tutaj teraz widać, że ten, właściwie ten telefon jest prawie szary w, taki, w, w tym momencie, jak go teraz widzicie. Dodatkowo właśnie bardzo fajnym efekt, bardzo fajny efekt, bardzo dobre wrażenie to robi to, że ten materiał jest taki szczotkowany. Tutaj widać wyraźnie, jak te linie przechodzą z lewej do prawej, czy z prawej do lewej. I one, one są tak na całej obudowie. Tutaj z przodu również, o, jak widzicie. Spróbuję wam to, o, tutaj pokazać. Jedyne, co mnie dziwi i to mnie bardzo odstraszyło na początku, nie wiem, czy, czy to teraz dobrze widzicie, ale e, guzik e, Home jest jakby zupełnie z, z innej bajki, tak? On jest fioletowy, on w ogóle nie pasuje do tego telefonu. Nie wiem, on został jakoś tak, miałem wrażenie, że on został jakby zostawiony z poprzedniej obudowy. Samsung wymienił obudowy, żeby, żeby móc sprzedawać właśnie e, telefon, a zostawił ten przycisk, bo on kolorystycznie w ogóle tutaj nie pasuje. No, chciałbym wam jeszcze pokazać, że niestety, ale wersja niebieska w porównaniu do białej strasznie się palcuje. Ja przed chwilą telefon wyczyściłem mikrofibrą. O. Ręce mam specjalnie umyte, żeby właśnie nie zostawiać żadnych kleksów, dobrze wyczyszczone, wysuszone, a jednak te odciski zostają. O, teraz widzicie, jak się marze ta obudowa. No niestety to jest minus, tak? Trzeba ją co chwilę przecierać. To samo z ekranem. Na białym, o, na białym zdecydowanie mniej to widać, no i to jest fakt. W każdym razie, no mnie osobiście niebieski bardziej się podoba, mimo tego, że, że jednak bardziej, trudniej utrzymać go w czystości. Jednak moim zdaniem robi zdecydowanie lepsze wrażenie. No, Poza tym wszyscy w Polsce się płasili na te białe, tak? Jak wyszedł Galaxy S trzy, o wyszedł Galaxy S trzy, o super, hura. Wszyscy polecieli do sklepów, kupili, nieważne. Wiele osób bardzo chciało kupić niebieski, ale wyszedł biały, o Jezus, kupię biały, będę miał Galaxy S trzy. Nikt nie czekał. No i moim zdaniem to jest e, troszkę, e, trochę no, nieodpowiedzialne. Znaczy no każdy robi co chce oczywiście, tak, ale ja wolałem poczekać te nawet dwa trzy tygodnie dłużej i dostać ten telefon, który chciałem, który mi się podobał w dniu premiery. E, no i tak jak widzicie tutaj, tak on się prezentuje. Z boku też naprawdę bardzo ładnie wygląda. Guziki akurat w moim przypadku, nie wiem, czytałem, że różnie to bywa, ale w moim przypadku są bardzo dobrze spasowane. Nie wiem, czy tutaj zauważycie, pewno nie, troszkę zbyt kiepska jakość jest tego aparatu tutaj. Tutaj na łączeniach widać takie delikatne, takie delikatne rysy jakby łączenia tego, tej ramki. No ale nie jest to jakoś tam strasznie uciążliwe. Oczywiście weźmiemy sobie mikrofibrę, wyczyścimy telefon i wygląda pięknie. Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie jeszcze obudowy, to zapraszam w komentarzach i pozdrawiam, cześć.